A oto nasza mapa Korony Gór Polskich. Ostatnio udało nam się zdobyć Łysicę w Górach Świętokrzyskich, a teraz mamy plan na majóweczkę zdobyć Czupel w Beskidzie Małym i Skrzyczne w Beskidzie Śląskim. Bez Babiej Góry nie uda nam się najpewniej zdobyć z braku czasu. No to cóż, czary mary i... Po ciężkiej nocy na przełęczy Przegibek atakujemy szczyt w Beskidzie Niskim. Jest to szczyt o nazwie wdzięcznej Czupel.
I played a waiting game where I waste my time. I let my dreams die young, 'cause I misread the signs. Signs it might be over. Signs I'm not so young. I'm not so young. He was a mountain boy, and there he walked the line.
Czupel został zdobyty, a my zostaliśmy zamieceni. Także jedziemy na kemping jeść kurczaka. Majówka jak majówka. Ciepło, ładnie, nie siedzimy w kurtkach. W ogóle nie jesteśmy na angielskim kempingu, gdzie wszyscy łowią ryby.
No i wszystko ma swój urok.
Znajdujemy się nad jeziorem w Międzybrodziu Żywieckim. Za nami jest Góra Żar, na którą będziemy teraz spróbowali wjeżdżać hulajnogami. Nie wiemy, czy nam pozwoli na to energia, bo energia życiowa jest taka sobie. No powtórz, że nie wierzysz. <laughs> Powtórz przed kamerą, że nie wierzysz w nasz sukces. Jak jest? Jest dobrze, ponieważ zrobiliśmy już 300 metrów.
Ledwie, ledwie.
Now I read the signs.
No, spaliśmy dzisiaj na parkingu w Szczyrku. Przed nami tamta góra. To jest Skrzyczne. Ma 1257, jest najwyższym szczytem Beskidu Śląskiego.